Elo, witam was, minileo, to jest pierwszy odcinek serii Sniper Elite V2, nie Berlin 1945, a V2. Druga część, nowsza, dokładnie z 2012 roku. Dzisiaj jesteśmy na ekranie wyboru, czy chcemy nową grę, czy kontynuować grę. Bierzemy nową grę, bo grę już jedną zacząłem, trenowałem. Poziomy. Snajper będzie zbyt trudny, te odcinki będą się zbyt długo ciągnąć, więc damy sobie trzeci wyroby, tak zwany normal.
Hitler's war machine, once unstoppable, it's now on the retreat.
I myślę, że coś jest nie tak.
The Allies in the west and Russia in the east were squeezing the tattered remnants of the Reich in a vice-like grip.
To jest nie tak, że są głośniki włączone. Okej, dobra. Już wszystko, ten teges. Sprawdzimy, jak wszystko będzie.
Germany's last hope lay in the Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret
To sobie pominiemy. Jakość dźwięku może być trochę zła, bo na razie testuję jeszcze wszystko. Po długiej przerwie. Myślę, że troszeczkę mogę kamerę podnieść. O, dobra. I jedziemy. Lornetka, rozejrzałem się. Tak, dobra. To jest tak zwany, może być taki prolog. Taki wstęp. To będzie trwać, myślę, 10-15 minut, nie dłużej. Jeśli pierwszy odcinek będzie z gorszą jakością dźwięku, to jeszcze pół biedy, w następnym już się poprawimy. Będziemy nagrywać dźwięk może z programu Audacity albo z czegoś, to się jeszcze zobaczy. Czemu ja kamieniem rzucam? Na pułapka. Pyk. Po cichu teraz. Mam parę nowszych takich gier. Typu właśnie Sniper Elite V2, Assassin's Creed 3, Saints Row 4, które po prostu będę myślał, może ponagrywam. Jeśli wszystko będzie działać tak jak trzeba. I don't know. What is that? O. Dobra. Bo nie małbym mnie zauważył, ale przeszłem. Czy nie? Nie, kurde. Nie pykło tak jak trzeba. Walić to. Jedziemy jeszcze raz. W ogóle dziwne, że oni tu mnie nie widzą już, nie? No ale dobra, no niech będzie. Nie wiem, co jest nie tak. Maja w to wchodzi, pyk, pierwszy raz do widzenia. Bo się odwracają w moją stronę, nie wiem czemu. Hopki małe, kurde. Nie, bo się nie da wyjechać z Berlinu. I to tam dalej. Teraz. Poszli sobie tam, gdzie trzeba. Zawsze trzeba trochę dalej rzucić ten kamień. Myślę, że w miarę dobrze mnie widać. Tak patrzę, no chyba dobrze mnie widać. Połóż się. To się wszystko jeszcze okaże. Panie i panowie. I moi widzowie. Dawaj, dawaj, dawaj. <coughs> No. To bym się schował tym obiektem w cholerę.
Coś ścięło. Czekajcie, bo nie wiem, co się stało. No co jest nie tak? Chłopaki. No. Czekajcie, bo coś jest nie tak. Coś się zjebało. Jeszcze raz. Dobra. Teraz wszystko działa tak jak trzeba. Trochę za daleko wyszłem i coś nie pykło. Mina lądowa. I idziemy się ustawić. Bo trzeba ich trochę rozstrzelać. Trzeba się zabawić troszeczkę z nimi. Znowu jest jakieś takie ala klatkowanie. Tego nie da się pominąć. No, czasowo widzę 4,5 minutki, o to chodzi. Nie jest źle. Myślę, że wszystko ale dobrze widać. No bo nawet musiałbym tak siedzieć, żeby dobrze mi widać, ale tak też może być. Von Eisenberg.
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face.
Eisenberg. Nie Eisenberg. Ugly face. No ma.
Neither did his Russian contact.
Bliznę. Ktoś wziął nożem. I tak mu twarz rozjebał.
I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General.
I taki jebciul w heada!
Just a question of choosing my moment.
W heada, rozumiecie? W heada!
The square was well sheltered.
W heada!
There was no wind in
Patrz, widzisz, wiatru nie ma, to jest zajebiście.
I had to aim one notch above the target to compensate for the overthrow.
No to akurat wiem. W Berlinie mogłem to sobie wyłączyć.
I controlled my breathing to steady my aim. And then
Shit.
shoot.
Ułatwienie. Jeeeey! Boom! Headshot! Oj, za wysoko! Jakoś wolno strzelam strasznie. Nie dlaczego, ale jakoś wolno strzelam strasznie. Jest głowa, jest chyba, chłopaki, głowa. Głowa, głowa, głowa. Jak widzicie, zmieniłem też stanowisko pracy. Za mną jest okno, widać trochę tam zegar, godzina, wy możecie widzieć. Chyba troszkę za nisko strzelam, troszeczkę. No, ja mu celuję po headzie, a on dostaje brzuch. To już była chyba głowa, mi się wydaje. No właśnie. Chciałem go w biegu trafić, ale... O, no comment. Bez sniper NA.
Nie była głowa, bo za nisko to jest, na pewno. Gdzieś klata, myślę, może nawet brzuch. No, klata. Mniej więcej. A tamten pedal co mi spieprzył? Skurczybyk. Dajcie mi lornetkę tylko. No tamten uciekł, co za... O, czekaj! Nie, tam już schizy jakieś. Uciekł mi. Uwaga, patrzcie, patrzcie, bum! Nie trafiam, kurde, mam trochę zeza dzisiaj. Nie jest źle, ale lekkiego zeza mam. Wiecie, raz wyjdzie, raz nie wyjdzie, no. Tak działa prawo fizyki. Albo nie fizyki. Nie wiem, bo mi się coś pojebało. Szybko, szybko, bo czołg wjechał! Nie będę go pokazać, bo mnie rozdupi. Mu na kurwa z karabinku, milion strzałów na sekundę. A będzie tak, będzie jebnie we mnie. Nie. No właśnie. Głowa. Kurde, wszystko koło głowy leci. Ja wiem, że on gdzieś tu... On gdzieś tu jest. Chodźcie, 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 małe. Małe hopki, chodźcie tu. Przeładuj sobie na spokojnie. Na lewo był jeszcze jeden. Okej. To było na tyle. Przeszukaj ciało na spokojnie. Springfield, widzisz, amunicja do snajperki. To też... Gdzie jeszcze był typek? Tu był. Chwilę będą do mnie z pleców strzelać. Muszę uważać. Szybko. Dobra, przeładuj. Pierwszy strzał niestety pudło. Karczycho. Jeszcze po prawej stronie jest. Chłopczyna. Na lewo przebiegł mi. Wychyl się, dostaniesz heada perfidnego. Albo i nie. Akurat ci obróciłem oko. Dobra, eye shot tak zwany. Dobra. Tam nigdy po amunicji nie idę, bo to nawet nie ma, nie wiem jakie tam jest wejście, więc... Tylko kampa. O Jezu, już snajper do mnie strzela. Teraz tak. Za drugim strzałem dostał w głowę. Pierwszy był chyba troszkę zbytnio obok.
Ale mam zjeba jak cholera. Może zdejmę najpierw tamtych, co? Czy tamtych? Tego przeładowywuję i ma głowę! Lag. Za wysoko strzelam, to nie jest aż taka duża odległość. Przeładuj. Nie mam dzisiaj trochę formy. No nie wychodziłem pyk head, wychodziłem pyk head, o właśnie. O Jezus. To było na tyle. Jeszcze muzyka ucichnie, jak jest spokój. No, chyba to było na tyle.
Von Eisenberg is dead.
Dzisiaj minut. Tak więc dzięki za tego materiału, proszę o miłe komentarze, łapy w górę, kto chce mieć film do ulubionych, kto nie subskrybował mojego kanału, może zrobić to teraz.
Both the Russians and Germans do not Here to go.
Pozostało 4, to było na tyle, autofokus złap się. No. Ogólny czas, 9, nie znalazłem żadnej butelki, szkoda. No, tak więc narka wszystkim. Cześć!